W programie istnieje możliwość oznaczania rodzajów dni wolnych oraz wykazywania ich na wydruku karty pracy. W menu System, Konfiguracja, Firma, Płace, opisy rodzajów dni wolnych do kart pracy dostępna jest lista rodzajów dni wolnych. Mamy tutaj 7 standardowych oznaczeń. Z tego poziomu użytkownik ma możliwość dodawania także własnych pozycji. Dodamy teraz własne oznaczenie dla dnia wolnego. Za pomocą ikony zielonego plusa dodajemy nowy rodzaj dnia wolnego, SS, czyli wolne za święto wypadające w sobotę. Dodatkowe oznaczenia dla dni wolnych i świątecznych mogą zostać użyte w trakcie tworzenia serii kalendarza, definiowania kalendarza oraz planu pracy. W standardowym kalendarzu, na którym nie zostały jeszcze naniesione modyfikacje dla dnia wolnego, domyślnym rodzajem dnia wolnego jest oznaczenie W5, czyli dzień wolny z tytułu pięciodniowego tygodnia pracy, natomiast dla dni o typie świąteczne, które przypadną w niedzielę, oznaczeniem będzie ND, czyli dzień wolny z tytułu niedzieli, a w dniach świątecznych domyślnym rodzajem dnia wolnego jest SW, czyli dzień wolny z tytułu święta. Zdefiniujemy teraz serię dla pracowników z odnotowanym stopniem niepełnosprawności. W menu System, Konfiguracja, Firma, Płace, Serie kalendarzy tworzymy nową serię z 7-godzinnym tygodniem pracy, wolną sobotą i niedzielą. Definiujemy dni robocze, a następnie sobotę i niedzielę. Na formularzu typu dnia wolny i świąteczny zostało dodane nowe pole rodzaj dnia wolnego, w którym należy ustawić oznaczenie rodzaju dnia wolnego. W naszym przypadku dla soboty wybieramy oznaczenie W5, natomiast dla niedzieli ND. Zapisujemy serię. Następnie z poziomu zakładki Kalendarze dodajemy nowy kalendarz, w którym wstawimy zdefiniowaną przed chwilą serię. Po wprowadzeniu niezbędnych danych na zakładce pierwszej Ogólne przechodzimy na zakładkę drugą Kalendarz, ustawiamy styczeń bieżącego roku i od ostatniego poniedziałku poprzedniego roku wstawiamy naszą 7-godzinną serię. Po uzupełnieniu okresu, dla którego seria ma obowiązywać, ustawiamy odpowiednio kolejne parametry i przechodzimy na zakładkę drugą Seria. Wybieramy zdefiniowaną wcześniej serię. W tabeli poniżej możemy zobaczyć kolumnę Rodzaj dnia wolnego, w której pojawiają się nadane przez nas oznaczenia rodzajów dni wolnych W5 oraz ND. Serię wstawiamy za pomocą ikony pioruna.
Następnie ustawiamy się na dniu z bieżącego roku i wstawiamy święta. Po tej operacji możemy zobaczyć, że 1 stycznia jako dzień świąteczny ma ustawiony rodzaj dnia wolnego jako SW. Zapisujemy kalendarz. Przejdziemy teraz do menu Płace i kadry Kadry i przypiszemy jednemu pracownikowi zdefiniowany przed chwilą kalendarz. W bieżącym roku 15 sierpnia to sobota, więc pracownikom należy się dzień wolny w tygodniu przypadający za dzień świąteczny wypadający w sobotę. Nasz pracownik odbiera dzień wolny z tego tytułu w poniedziałek, 17 sierpnia. Taką informację odnotujemy teraz w jego planie pracy. Podświetlamy lupką 17 sierpnia i zmieniamy typ dnia z pracującego na wolny i wybieramy zdefiniowany wcześniej rodzaj dnia wolnego SS, czyli dzień wolny z tytułu święta wypadającego w sobotę. Zapisujemy zmiany. Taką operację w module Płace i Kadry Plus możemy wykonać seryjnie dla zaznaczonych osób za pomocą opcji seryjnego wstawiania dni w planie pracy. Po ustawieniu typu dnia jako wolny pojawia się pole dotyczące rodzaju dnia wolnego. Na ten moment zamykamy okno bez zapisywania zmian. Wykonamy teraz wydruk karty pracy dla edytowanego wcześniej pracownika. Zaznaczamy wybraną osobę na liście pracowników i wybieramy opcję Podgląd wydruku, wydruki kadrowe, karta pracy myślnik wszyscy. Na oknie ustawienia parametrów przed wydrukiem podajemy zakres dat jako sierpień bieżącego roku, wybieramy opcję wydruku szczegółowego i generujemy wydruk. Możemy zobaczyć, że na wydruku karty pracy mamy informację zarówno o typie dnia wolnego, jak i rodzaju tego dnia w kolumnie dzień wolny. Kolejną nowością w wersji 2026.1 jest możliwość przeliczenia podstawy zasiłku, w tym również wynagrodzenia za czas choroby czy świadczenia rehabilitacyjnego, która jest przepisywana z poprzedniego rozliczenia nieobecności w przypadku, gdy pomiędzy poprzednią a bieżącą nieobecnością pracownik utracił prawo do dodatku. Zgodnie z komentarzem zasiłkowym, jeżeli w czasie trwania zwolnienia lekarskiego pracownika ma miejsce zmiana regulaminu wynagradzania, polegająca między innymi na podjęciu przez zakład pracy decyzji o całkowitym zaprzestaniu wypłaty danego składnika wynagradzania od określonej daty, to płatnik zasiłku powinien przeliczyć podstawę wymiaru zasiłku.
W tej sytuacji nie zmienia się okres, za który wynagrodzenie przyjęto do podstawy wymiaru zasiłku i nadal tę podstawę stanowi wynagrodzenie z okresu 12 miesięcy kalendarzowych sprzed zachorowania lub za pełne miesiące kalendarzowe ubezpieczenia. Przeliczenie podstawy wymiaru polega na wyłączeniu z podstawy wymiaru zasiłku składnika wynagrodzenia, którego wypłaty zaprzestano. Nasz pracownik ma przypisany dodatek funkcyjny od stycznia 2019 roku. Dodatek był wypłacany do końca czerwca 2020 roku. Na formularzu dodatku przypiętego na liście stałych dodatków pracownika wprowadzamy datę, do kiedy składnik obowiązywał oraz zaznaczamy parametr niewliczany do podstawy zasiłku po okresie wypłacania. Zaznaczenie parametru spowoduje, że dodatek nie zostanie uwzględniony w podstawie zasiłku nie tylko w przypadku, gdy podstawa będzie ustalana z poprzednich wypłat, ale także gdy jest przepisywana z poprzedniego rozliczenia. W przypadku, gdy pracownik utraci pomiędzy kolejnymi nieobecnościami prawo do dodatku, podstawa zostanie ustalona na nowo z okresu, z którego została wyliczona, ale z pominięciem tego dodatku. Wyłączone z podstawy zostaną dodatki, które zakończyły się przed miesiącem, w którym rozliczana jest nieobecność. Zapisujemy zmiany. Pracownik choruje w okresie od 22 czerwca do 3 lipca. Wprowadzamy nieobecność w kalendarzu pracownika. Dodatek funkcyjny podlega uwzględnieniu w podstawie wymiaru wynagrodzenia za czas choroby przysługującego za okres od 22 do 30 czerwca, czyli do miesiąca, do którego dodatek był wypłacany. Podstawę wynagrodzenia za czas choroby za okres od 1 do 3 lipca należy przeliczyć, wyłączając dodatek funkcyjny. Naliczamy wypłatę za czerwiec i zapisujemy ją. Ponownie wchodzimy do wypłaty i z poziomu zakładki drugiej Elementy wypłaty, podglądając wynagrodzenie za czas choroby oraz formularz podstawy obliczeniowej, możemy zobaczyć, że podstawa wynagrodzenia za czas choroby została ustalona z okresu od czerwca 2019 roku do maja 2020 roku. Zaznaczony jest parametr podstawa wyliczona z poprzednich wypłat. Na wydruku podstawy naliczenia zasiłku ze szczegółami widzimy, że w podstawie jest uwzględniony dodatek funkcyjny. Naliczymy teraz wypłatę za lipiec.
Po zapisaniu wypłaty otwieramy ją ponownie, aby zobaczyć formularz podstawy obliczeniowej dla wynagrodzenia za czas choroby. Okres, z którego wyliczono podstawę, jest taki sam jak dla nieobecności czerwcowej, natomiast na formularzu zaznaczono parametr podstawa przeliczona po utracie prawa do składnika wynagrodzenia. Kwota podstawy dla nieobecności chorobowej z lipca została stosownie pomniejszona o utracony dodatek względem podstawy dla nieobecności z czerwca. Podobnie jak wcześniej wywołamy teraz wydruk naliczenia podstawy zasiłku ze szczegółami. Dodatek został pominięty przy ustalaniu podstawy.